Zmiana wyglądu i zamontowanie platformy. Tak można opisać działanie promocyjne restauracji popularnej amerykańskiej sieci przy skrzyżowaniu ulic Hetmańskiej i Rolnej. Fragment platformy jest jednak umieszczony na pasie ruchu i przejściu dla pieszych, dlatego w mediach społecznościowych napisał o tym Poznaniator.
Uznał, że rozleje się na kilkadziesiąt metrów pasa drogowego i przejście dla pieszych, bo to będzie lepiej wyglądało na reklamach.
Nowy wygląd restauracji wzbudza duże zainteresowanie i przyciąga poznaniaków. Pod postem pojawiły się liczne komentarze.
Nie rozumiem niektórych ludzi. Zajęcie chodnika i jezdni uważacie za okej? Dobra, to niech każdy zacznie sobie robić samowolkę.
Serio? Już nie macie większych problemów? Przecież to nie na stałe przejście jest. Jak ja bym chciał mieć takie problemy w życiu.
Jak jednak dowiedzieliśmy się od Zarządu Dróg Miejskich, nie mamy tu do czynienia z samowolką budowlaną.
Ustaliliśmy tyle, że sieć działa na terenie własnej nieruchomości, więc nie musiała występować o zgodę na zajęcie pasa drogowego.
Wysłaliśmy pytania także do przedstawicieli restauracji, ale do czasu emisji materiału nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.